Cześć! Na pewno każdy z Was zna wbudowany w macOSa switcher aplikacji. Command plus Tab i cyk, mamy coś takiego. Nie jest on najgorszy, ale też jakiś super nie jest. Brakuje mi tutaj czegoś, co jest w Windowsie, czyli podglądu okien zamiast samych ikonek. Przydałoby się też opcja zmiany okna aplikacji, która ma wiele tych okien, choć muszę Wam powiedzieć, że taka możliwość w sumie istnieje. Tutaj powiedzmy, przejdźmy sobie na ten pulpit, gdzie mam dwa okna tej samej aplikacji do podglądu obrazów. I teraz Command Tab, mam sobie podgląd obrazów, strzałka w górę i cyk, tutaj mam do wyboru wszystkie okna. To działa dokładnie tak samo w każdej innej aplikacji, oprócz tego, no, że tutaj są jeszcze jakieś inne obrazki. Ok, ale wracając. Ta aplikacja, no, ona nie jest jakaś najlepsza, jest trochę wolna przy tej zmianie aplikacji, szczególnie kiedy musimy dotrzeć do tej aplikacji właśnie po ikonce. No i jest taka inna aplikacja o nazwie Dory. Jest to aplikacja, która waży niespełna 3 MB i kosztuje 19,99 w polskim App Store. Może to nie jest jakoś super tanio za taką aplikację, ale też jakoś drogo nie jest. No i co ona robi? Już Wam pokazuję. Wciskam sobie prawy command, który jest bardzo rzadko używany na Macu, przeze mnie prawie w ogóle, i moim oczom ukazuje się taka lista. Może jest to trochę póki co inna forma tego defaultowego switchera z Maca, ale spójrzcie sobie na prawą stronę niektórych z pozycji, gdzie mamy literki. Te literki pochodzą z nazwy danej aplikacji. No i teraz powiedzmy chcę kalendarz, tak? Oprócz komanda dodaję sobie K, puszczam i cyk, moim oczom ukazuje się kalendarz. Weźmy sobie jeszcze raz Command A, App Store, moim oczom ukazuje się App Store. Proste, prawda? Ale jakże użyteczne, jakże szybkie. Jeżeli chodzi o same ustawienia aplikacji, nie ma tutaj tego zbyt wiele, ale ja też więcej od tej aplikacji nie oczekuję. Mamy do wyboru trzy jakby sposoby wyświetlania listy aplikacji. Ten pierwszy to jest ta lista, którą wam pokazałem. Drugi to jest paleta. Spójrzcie sobie, paleta wygląda tak. No i trzeci to są jakby takie śmigiełka, wiatraczka. Wygląda tak, całkiem, całkiem zacnie. Ja jednak zostanę przy liście, ponieważ jest ona dla mnie najbardziej czytelna. Także to tyle z mojej strony. Trzymajcie się. Hej!